Cześć, witajcie w moim vlogu. W sumie, czy ja to nagrywam? Czy to się już nagrywa? Tak. <laughs> Pierwszy vlog w tym roku. W połowie stycznia. <laughs> Więc y, trochę mam do poopowiadania. Bardzo duża część z Was <laughs> czeka, aż opowiem o balu. E, bo jak już wiecie, <laughs> z social mediów, z Instagrama, e, zostałam królową balu dziewiarskiego. Pierwszy, który się odbył. Organizowała go Dagna Zielińska i Kasia z Między Drutami. No i tak, było fajnie. <laughs> Stylizacji nie mam ze sobą tutaj, jakby nie przygotowałam sobie, ale też tak naprawdę ten top, jakby ten top robi wrażenie dopiero jak jest założony, więc powstawiam Wam zdjęcia, te, które mam, nie jest ich dużo. Wstawię Wam też filmik po prostu z momentu ogłoszenia, że zostałam królową balu, <laughs> ze względu na stylizację dziewiarską.
Gramaty za starania i wkład w swoją stylizację. Zostań z nami, zostań z nami. Pozwolicie, że stylizację męską ogłosi Dagna jako współorganizatorka tego pięknego wydarzenia.
No i tak, właściwie dalej jeszcze czekam, aż Dagna i Kasia gdzieś opublikują zdjęcia takie, takie już ładne, takie od fotografa. I wtedy pokażę Wam więcej, bo jestem naprawdę ciekawa tych zdjęć, a ja właściwie na miejscu nie robiłam. Dogrywam innego dnia, bo no, mam więcej siły i postanowiłam, że jednak przebiorę się w moją stylizację balową. Wam ją pokażę tak w pełnej okazałości. I pięknie słońce świeci, więc myślę, że to dodaje jeszcze uroku. Z czego się składa moja stylizacja? E, oczywiście Made Me Puff Top w wersji sylwestrowej. E, spódnica, którą kupiłam właściwie dobre parę lat temu w Ciucholandzie, w Lumpeksie. Tak naprawdę tylko ze względu na tą koronkę. <laughs> Chciałam e, koron- dużo koronki, żeby uszyć coś na maszynie do szycia. I chwyciłam tą spódnicę, bo była za parę złotych, nawet nie zastanawiałam się, co to jest dokładnie, ale w domu stwierdziłam, kurczę, nawet fajna, może przymierzę. <laughs> No i tak przymierzyłam i ze mną została. I myślę, że totalnie przypadkowy zakup i jest cudowny. Do tego założyłam pasek ze złotą klamrą.
Oczywiście rajstopy i teraz czy równowagę utrzymam. <laughs> Tutaj oprócz, uj, oprócz butów mam jeszcze takie kabaretki. Może tak Wam pokażę. O, proszę bardzo. Takie kabaretki, skarpetki kabaretki z kokardą. Więc tak się prezentuje cała stylizacja, która otrzymała miano królowej balu. <laughs> No oczywiście nie malowałam się i nie czesałam, już nie zakładałam biżuterii. No, chciałam Wam tylko pokazać samą stylizację. Tak, co więcej o balu. No, yy, takim głównym sponsorem finansowym yy, był sklep Między Drutami, czyli właściwie Kasia. <laughs> Ale to yy, nie jedyny sponsor. No i wiadomo, Dagna też, yy, jakby Kasia z Dagną to takie dwie główne osoby, które organizowały ten bal. Ale oprócz tego pomógł je, yy, wspomogła je yy, firma Gabo Wool, od której każda z uczestniczek balu, uczestników właściwie, bo tam to, to nie tak, że same kobiety przyszły, tylko przyszły pary, więc każdy miał coś wydzierganego albo zrobionego szydełkiem. Fajne te stylizacje były. Na miejscu każdego z uczestników czekał już prezent. I to był prezent taki powitalny. I już Wam pokazuję. W środku były takie dwa moteczki. Każdy dostał takie same. No, one już nie są pełne, bo zrobiłam próbki. Ale taki zestaw. Korzystam z końcówki dziennego światła, ale chyba bardzo ładnie się przekazują te kolory. I jest to Baby Silk Yak w kolorze dziewięć pięć sześć dwa i Fine Peruvian Wool w kolorze osiem pięć sześć dwa. No, Peruvian Wool to jest sto procent wełna. Oh, męczę się bardzo. Jestem mm, aktualnie troszeczkę chora i e, siedzę na zwolnieniu w domu, dlatego mam dzienne światło i dzisiaj czuję się troszkę lepiej, więc postanowiłam nagrać vloga. Ale jak słyszycie, już się zmęczyłam <laughs> samym mówieniem. Ale bardzo chcę nagrać tego vloga już, bo po prostu tyle zwlekam. Więc najwyżej będę robić przerwy i to złączę po prostu <laughs> potem. I jeszcze powiem Wam skład Baby Silk Yak, to jest czterdzieści dwa procent Baby Alpaca, trzydzieści pięć procent jedwab, trzynaście procent merino i dziesięć procent jak. Kolor nie mój, ale im dłużej mam te dwa motki, tym bardziej się do nich przekonuję. No i nie wiem. Też y, ostatnio zafarbowałam sobie włosy henną, więc mam trochę bardziej rude. E, no i nie wiem, jak myślicie, pasuje taki szałwiowy? Na razie i tak mam za długą kolejkę e, udziergów, <laughs> więc to i tak na razie nie na teraz, ale zobaczymy. Zrobiłam już próbki. Mm. Pierwszą zrobiłam i jeszcze zanim ją wyprałam, tak stwierdziłam, że kurczę, chyba, chyba trochę za małe te druty, bo wyszła tak i ona jest taka, już teraz po praniu, ale jest taka mało elastyczna, tak wydaje mi się dość sztywna. To jest na drutach numer trzy, trzy milimetry. I właśnie zanim wrzuciłam do prania, postanowiłam zrobić jeszcze na czwórkach. No i tu myślę, że dużo lepiej to wygląda, jest bardziej, a, no przyjemniejszy jest ten materiał. Macie porównanie, nie mam pojęcia, czy to ta sama liczba oczek, ale no później sobie przeliczyłam, tak, na dziesięć centymetrów. Więc bardzo mi się podoba to połączenie włóczek i kolor też coraz bardziej. <laughs> W powitalnym prezencie były te dwa motki. Ojejku, co tam było? Robiłam zdjęcie na relację. Wzór od Dagny był, no przecież. <laughs> Wzór na tą pierwszą kamizelkę Dagny, chyba pierwszą. Wzór, do którego się tak powoli chciałam, jakby przekonywałam się do tego, żeby go kupić, ale stwierdzałam, że i tak mam dużo rzeczy w kolejce do dziergania, więc nie będę kupować teraz, bo nie ma po co. Kupię, jak będę dopiero chciała de facto zrobić tą kamizelkę. No i dobrze, że tak zwlekałam, bo <laughs> e, wzór był w paczuszce, e, więc fajnie. <laughs> No i tak, e, taki bonus był w paczuszce, to była mała buteleczka alkoholu. A i jeszcze cukierki. Malaga chyba tam była. To tak, to tak na przywitanie było. Później e, były różne konkursy, bardzo fajne. E, w jednym z nich wygrałam takie żyłki pomocnicze od Petit Knit. Żyłek nigdy za dużo. <laughs> Przydadzą się bardzo. A później, mm, wygrywając tytuł Królowej Balu, otrzymałam pełnowymiarowy płyn do prania o zapachu Pineapple Grove. Pełnowymiarowa buteleczka a, płynu. Tak. To jest o. I to by było na tyle, jeśli chodzi o bal.
Uprzedzając pytania, bo tego sweterka nie widzieliście. Nie ja go zrobiłam, ale jest ręcznie robiony. Nie jest to żadne kupione w sklepie w sieciówce. Ten sweterek zrobiła moja mama. Nie wiem kiedy dokładnie, ale chyba jeszcze zanim się urodziłam, więc sweterek jest starszy ode mnie. <laughs> I on ma tutaj takie, przybliżę wam się, takie zakładeczki. O, takie zakładki, tu mam bufiasty rękaw i tu mam bluzkę pod spodem czarną, ale sweterek ma taką zakładkę, taki głęboki dekolt i takie różowe kwiatuszki. Tak, a przechodząc może faktycznie do rzeczy, które mam na drutach. Pokażę Wam, ale to jest tyle, ile zrobiłam właściwie w pociągu wracając z Wrocławia, więc tutaj nie przybyło więcej. To jest rozpoczęty sweter dla siostry z tej włóczki od Furora Yarns. I ten sweter robi się, on będzie zszywany, więc aktualnie robię tył. Przód będzie wyglądał identycznie, czyli ten schemat to na tyle, to będzie też z przodu. Są to takie, może nawet nie warkocze, tylko ja to jakoś nazwałam ostatnio. Takie fale? Chyba tak to nazwałam. Tak, a na środku tego wzoru, schematu robi się coś takiego. I to będzie coraz szersze do góry, a po bokach dalej będzie ten schemat. Dość szybko się to robi, bo na jakich drutach? cztery i pół. Ja to robię. Ale jakoś tak, no nie wiem, <laughs> robiłam w pociągu i nie mam czasu tego robić dalej. A fajnie by było, żeby sweter był gotowy, zanim siostra przyjedzie mnie odwiedzić. Mam nadzieję, że zdążę. <laughs> Tak poza tym, to na drutach mam jeszcze projekt, który robię na ogólnopolski konkurs dziewiarski, ale tego Wam nie pokażę. Ale tak naprawdę tam też, tam nic nie przybyło od ostatniego <laughs> razu, więc idzie powoli. No i tak, to tyle z tego, co mam na drutach. Z drutów, co zeszło, no to to był ten top. Możecie sobie zajrzeć do Moniki, bo wzór został napisany, wydaje mi się, że z myślą o takiej, o takim codziennym topie, żeby ewentualnie go założyć gdzieś sobie wieczorem. A ja do tego podeszłam troszeczkę inaczej i zrobiłam taki eleganc-, taką elegancką wersję właśnie do wielkiej spódnicy na bal. No to teraz, jakie ja mam plany dziewiarskie na ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok?
Duże. <laughs> Są duże plany, ale stwierdziłam, że powiem Wam tylko o tych, które jakby na które już materiały mam. No bo jest, jest dużo rzeczy, które chcę zrobić, na które nie mam nawet materiałów, nie mam włóczek, więc to też nie jest pewne, czy ja to w ogóle zrobię, tak? Więc wolę w ogóle nie mówić. No to tak, tą włóczkę już Wam pokazywałam. Z niej, to jest włóczka skarpetkowa, chcę z niej zrobić skarpetki. I właśnie, to jest pierwsze, pierwsze postanowienie dziewiarskie. W tym roku nauczę się robić skarpetki, bo nadal żadnych nie zrobiłam. Dalej, może póki jestem w temacie, że chcę się nauczyć, chcę się nauczyć robić żakard i ażur. Tych dwóch technik, te dwie techniki nauczę się w tym roku. A dalej, włóczka, którą już dawno Wam pokazywałam, to jest Jaku od CaMaRose. To jest włóczka, którą kupiłam na Flora Sweater z projektu od Marzeny Kołaczek. Wzór, który wygrałam w czerwcu, bardzo dawno. <laughs> Bo wygrałam w ramach konkursu, który był w dniu dziergania w miejscach publicznych. Dokładnie tak. Ta włóczka leży od czerwca, może lipca w takim razie. I czeka. Więc w tym roku zrobię Flora Sweater. Dalej zrobię w końcu koralowy beret, który chciałam zrobić jeszcze przed tą zimą, ale nie wyrobiłam się. To jest włóczka, którą kupiłam w sklepie charytatywnym, o której już Wam opowiadałam. Ona nie jest do końca naturalna, ma tutaj trochę poliestru, czy tam akrylu, już nie pamiętam. Będzie z niej kiedyś beret. Dalej, też coś o czym Wam już mówiłam. Włóczka od Miss Knitski. Tu Wam pokażę etykietkę. Chyba widać. <laughs> Z tej włóczki ma powstać sweter i on powstanie. Zrobię sweter dla Kuby. Tak naprawdę wiecie co? Tęsknię za taką zwykłą włóczką, taką jak jest tutaj. Naprawdę, bo ostatnio robiłam... Co ja robiłam? A, ten moher na rękawach topu na bal. E, teraz robię z tej włóczki i jakoś tak ja chyba najbardziej lubię na bardzo małych drutach właśnie taką cieniutką, w ogóle nie puchatą, tylko taką gładziutką nitką robić. Więc czekam, aż będę mogła coś takiego zrobić. Dalej mam Diamonds.
Oj, nie błyszczy się tak, jakbym chciała, ale widać coś tam. To jest włóczka farbowana przez Woollala, którą kupiłam w tym pierwszym rzucie, po prostu jak tylko te diamondsy weszły. To jest kolor Carmine Red. Jakby ktoś chciał kupić, ale w tym rzucie, co teraz był do sklepu Między Drutami, patrzyłam i już jej nie ma. <laughs> Tego koloru nie ma, więc musicie czekać na kolejne, jak ktoś chce. I z tej włóczki ma powstać December Bow od Petit Knit. I zobaczę, ile mi zostanie. To może jakiś mały szaliczek typu Sophie Scarf. Nie mam pojęcia, ile na niego jest potrzebne włóczki, ale myślę o jakiejś takiej chustce, po prostu z tego, co mi zostanie. Dalej, włóczka, którą pokazywałam w ostatnim vlogu, że kupiłam na targach we Wrocławiu. To jest Baby, Baby Silk Yak, właśnie od Gabo Wool. To jest to samo, co to. To jest dokładnie to samo, tylko w innym kolorze. I jak pamiętacie, tej czarnej włóczki mam mnóstwo. <laughs> Kupiłam ją na sweter, który zrobię nie patrząc na żaden wzór, tylko chcę zrobić sama, na swój rozmiar, bez żadnego wzoru, e, po prostu od góry, reglanem z rzędami skróconymi i, i sobie czeka. <laughs> E, I ostatnia rzecz, znaczy ostatnia włóczka, z której chcę zrobić coś, to jest Drops Wish, która leży u mnie już bardzo długo. Jeszcze zanim Drops zaczął wycofywać w ogóle kolory z Wisha. To jest kolor zero cztery i to jest chyba ten pszeniczny, tak mi się wydaje, który y, chyba jako jeden z pierwszych został wycofany, więc raczej już nie do zdobycia, ale postanowiłam z tej włóczki zrobić właśnie też sweter bez wzoru, tak? Nie, nie posługując się żadnym gotowym wzorem, tylko chcę sama zrobić, ale z tego hmm, chciałabym taki grubaśny golf, może z jakimiś tutaj warkoczami, jakimiś strukturalnymi wzorami, ale nic skomplikowanego, no bo jednak nie będę korzystać z gotowego wzoru. Myślę, że to jest projekt jako ostatni z tych wszystkich, co tutaj mam w planie. A tak poza tym, to jeszcze e, chciałabym spróć i poprawić tą czapkę, którą To, jak oglądaliście poprzednie vlogi, to ją pamiętacie. To jest czapka ze wzoru od Konturka. To jest wzór na czapkę klasyczną. Z włóczki Drops Merino Extra Fine. W tej czapce dodałam Kid Silk od Dropsa, ale jednak jest to gryzące dla mnie. Ta czapka jest już po praniu, ale gryzie. Wiadomo, noszone na głowie to okej, bo to jest na włosach, tak? Tutaj mnie nie gryzie akurat na czole. Ale e, stwierdziłam, że zrobię ją w mniejszym rozmiarze jednak. Nie robiłam swojego rozmiaru, bo Drops Merino Extra Fine się mocno rozciąga, więc zrobiłam większy rozmiar, wiedząc, że nie rozciągnie się tak bardzo, bo dodałam moher. Ale chyba nie trafiłam i jednak przeszkadza mi, że ona jest taka, jest dobra, ale nie, nie otula tej głowy tak bardzo, jak bym chciała. No i też nie pasuje mi, że jakoś bardzo wąski ten, ten tutaj to rondo mi wyszło. Więc na pewno rondo chciałabym gdzieś takie. Dlatego planuję spruć, połączyć tą bazową włóczkę z innym moherem. Jeszcze nie wiem, co to dokładnie będzie. No i zrobić ją jeszcze raz. Bo ja ją właściwie, tą czapkę nosiłam przez chwilę i jednak mi nie pasowało i ją odłożyłam. A szkoda mi, dlatego chcę ją spruć i zrobić jeszcze raz i będzie pewnie na następną zimę. O, mam herbatkę w ogóle, zapomniałam. Oczywiście w moim kubku z wydrą, wydra z Lizbony. I myślę, że to by było na tyle. I właściwie widać, jak już słońce praktycznie <laughs> zachodzi. No już nie mam takiego ładnego oświetlenia. Ale te najważniejsze rzeczy, gdzie kolory były ważne, to pokazałam na początku, więc jest dobrze. Czy coś jeszcze? Poczekajcie. Wzięłam karteczkę, na której sobie zapisałam, o czym chciałam Wam powiedzieć. Zaplanowane projekty już powiedziałam. Ukończone w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Nie jestem w stanie z głowy tego tak podsumować. Pusiu, tuptasz mi tutaj. Chodź. Tak, co do projektów zrobionych dwa tysiące... Cześć. A pójdziesz na swoje miejsce? O, Super. Tak, myślę, że jak mi się uda, to po prostu zrobię Wam tu taki przerywnik, taką wstawkę z takim podsumowaniem. Bal dziewiarski. Opowiedziałam Wam. Jestem słaba w opowiadaniu, jak było gdzieś na jakimś wydarzeniu, więc myślę, że zdjęcia i filmy opowiedzą najwięcej, a że robiłam ich bardzo mało, to myślę, że podzielę się z Wami najwięcej dopiero jak będą zdjęcia od fotografa <laughs> i jakieś filmy. Mm. Plany na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Opowiedziałam o żakardzie. Tak, że chcę się nauczyć żakardu, ażuru, robić skarpetki. Jestem w trakcie nie pisania, ale przygotowywania strony internetowej swojej. Domenę mam, tylko no, strona musi powstać. Będzie to strona, na której będę wrzucać swoje po prostu rzeczy, które sprzedaję. Tak, żeby po prostu proces był krótszy. Więc chcę to trochę zautomatyzować, żeby po prostu było łatwiej. Więc to powoli powstaje. I jeszcze mam zapisane coś takiego jak Twitch. Bo wy o tym nie wiecie. <laughs> Ale już w sumie parę lat temu prowadziłam transmisję na żywo na takiej platformie, która nazywa się Twitch. Wtedy jeszcze nie robiłam na drutach, ani nie robiłam szydełkiem, ale transmitowałam, jak robię bransoletki, te, które jeszcze tam w starych zdjęciach na Instagramie zobaczycie. Bransoletki z koralików. No i tam troszeczkę widzów miałam, ale później zaczęło się pisanie pracy licencjackiej i jakoś tak przestałam e, transmitować. Brakuje mi tego i bardzo chętnie bym wróciła, tylko właśnie już nie z tymi bransoletkami, a z dzierganiem. Chciałabym w tym roku się do tego zabrać. Może tak, jak już zaczną się te transmisje, jak już jakby wrócę na Twitcha, to dam Wam znać. Więc no, się nie mogę doczekać. To tak z takich postanowień na początku roku to, to by było tyle. E, jest tego trochę, ale to będzie dobry rok. Hm. Zmęczyłam się bardzo, już mi ciężko się łapie oddech, więc będę już kończyć. Robi się bardzo ciemno. Dopiję herbatkę i będę dalej się wygrzewać w domku. Tyle ile mogę, to ponadrabiam dzierganie. <laughs> To do następnego. Pa!